Witam. Dzisiaj pozwolę sobie zająć się rozważaniami na temat śmierci, na temat życia, na temat naszej egzystencji. Nie wiem, co z tego wyjdzie, ponieważ plan mam w głowie, nie przygotowałem konspektu żadnego. Mianowicie chodzi mi o to, że przebywając tutaj na ziemi, w tych naszych opakowaniach zwanych ciałami, jesteśmy mocno, bardzo mocno programowani przez świat zewnętrzny co do tego, jak należy traktować śmierć i zamiast traktować to jako coś oczywistego, co kiedyś nastąpi, podchodzimy do tego ze strachem i z przerażeniem, a tak na dobrą sprawę, poza tym, że przepełnia nas strach, to nie jesteśmy w stanie tego biegu wydarzeń odwrócić. Nie jesteśmy w stanie nie umierać. To kiedyś nastąpi. To jest pewne. Przyszła mi do głowy taka myśl, żeby zamiast strachu, żeby zamiast się bać, zastąpić strach ciekawością. Programowanie, jakie dostaliśmy i dostajemy w dalszym ciągu, pochodzi oczywiście ze strony naszych krewnych, którzy programują nas, mówią nam, jak się zachowywać w przypadku, kiedy ktoś umrze. Oczywiście pochodzi również z kinematografii, gdzie przeciętny człowiek do ukończenia, zanim ukończy 20 czy tam 30, obojętnie ile lat, widzi śmierć w kinie tysiące razy i zawsze jest to przedstawione, jest to zawsze demonizowane, pomimo tego, że to na dobrą sprawę nie ma sensu. Czy nie byłoby prościej się z tym pogodzić? Że to po prostu przyjdzie? Bo taki jest ten świat, w którym żyjemy. Jednocześnie chciałbym powiedzieć, że nie namawiam nikogo do tego, żeby odbierał sobie życie albo żeby kończył to życie, powiedzmy, w przypadku zaistnienia jakichś okoliczności chorobowych, żeby nie podejmował walki o życie. Zupełnie nie o to mi chodzi. Jednocześnie śmieszy mnie trochę to, że 7 miliardów ludzi jest mocno zesranych na samą myśl o tym, że kiedyś to nastąpi. Ja podobnie tak jak wszyscy, prawie wszyscy, upłakuję ludzi, którzy umierają, upłakuję moich krewnych, bliskich. Jednocześnie jakaś część mnie poszukuje innego typu zachowania i bardziej takiego pragmatycznego spojrzenia. Ktoś umiera, no to co? Słuchałem niedawno wystąpienia mnicha buddyjskiego. Nazywa się Ajahn Brahm. Można na YouTube znaleźć nagrania w języku polskim. Ajahn Brahm ma bardzo piękne podejście do tematu życia i umierania. On mówi, że gdyby on umarł, to chciałby, żeby wszyscy, którzy przyjdą na jego pogrzeb, opowiedzieli jakiś dowcip. Ja uważam, że to jest fantastyczna zasada. Jak masz chęć, to się wypowiedz. <clears throat> Dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie.